Cześć, witaj na moim jogowym kanale. Nazywam się Mary Kate, to jest nasze studio jogi online i dzisiaj przed nami poranna praktyka jogi, szybkie kilkanaście minut, żeby dobrze zacząć dzień. Także zapraszam Cię na matę, usiądź wygodnie, skrzyżuj nogi przed sobą, odłóż dłonie na kolana, na moment zamknij oczy, zaczniemy sobie od kilku porannych oddechów. Postaraj się wydłużyć każdy kolejny wdech i wydech. Poczuj, jak Twoje ciało się budzi, jak dociera do niego powietrze, przechodzi przez klatkę piersiową, żebra, brzuch. Chcemy utrzymać ten głęboki, spokojny oddech nie tylko przez całą praktykę na macie, ale przez cały dzień, który przed Tobą. Spróbuj usłyszeć swój oddech. Weź jeszcze dwa głębokie oddechy. Z kolejnym wdechem pozwól głowie opaść do tyłu, zerkając w stronę sufitu. Weź tutaj głęboki wdech, otwierając gardło do góry. I z wydechem pozwól głowie opaść na bok, na prawą stronę. Z wdechem wróć do tyłu. Wydech na lewo i wdech do centrum. Zacznij zataczać delikatne półokręgi szyją do tyłu, puszczając ją swobodnie na boki w rytmie własnego oddechu.
Ok. Wróć głową do centrum i z kolejnym wdechem unieś dłonie do góry. Z wydechem lewa dłoń wraca na matę, a my wyciągamy się do boku, wzrok na sufit. I z wdechem wróć dłońmi do góry. Z wydechem na prawą stronę wyciągamy lewy bok do boku. Góra wdech, wydech na prawą stronę. Góra wdech, wydech na lewą. Spróbuj odkładać coraz dalej rękę, schodzić na przedramię i mocno otwierać boki tułowia. Płynnie przechodzić ze strony na stronę. Oddychać głęboko. Powoli zatrzymaj się w centrum i z wydechem odłóż dłonie naprzód maty, wyciągnij się jak najdalej do przodu. Puść głowę luźno w kierunku maty. Możesz oprzeć ją na czole, jeżeli dosięgasz. Z każdym wydechem postaraj się zejść niżej, wyciągnąć dłonie dalej i pilnuj, żeby oba pośladki cały czas leżały na macie. I jeszcze jeden głęboki oddech tu. I z kolejnym przyciągnij klatkę piersiową do przodu, podnieś pośladki, odłóż kolana na matę i rozplącz łydki z tyłu, stawiając je w pozycji klęku podpartego. Przejdziemy sobie przez takie koliste kocie grzbiety. Chcemy zatoczyć kółko, więc kręcimy się do boku, ale będąc w górze wypychamy kręgosłup w stronę sufitu. Z wydechem, kiedy jesteśmy w dole, kręgosłup jest wklęsły. Wyciągamy głowę do góry, przyciągamy brzuch do maty.
I zataczamy takie kółeczka, zginając łokcie, wypychając łopatki do sufitu i ściągając je w dół. I powoli zmień kierunek, zacznij kręcić się w drugą stronę, rozgrzewając cały kręgosłup z oddechem. Ok, powoli zatrzymaj się w pozycji neutralnej. Odłóż palce stóp na matę i wyciągnij się do góry w pozycji psa z głową na dół. Możesz zatrzymać kolana zgięte. Przeciągnij się aktywnie, wypychając się od dłoni. I z oddechem zacznij uginać raz prawe, raz lewe kolano, prostując przeciwną nogę i przyciągając na zmianę pięty do maty. Puść głowę luźno, zrotuj pośladki w kierunku sufitu. I powoli zacznij w ten sam sposób stawiać małe kroki do przodu, zginając raz jedną, raz drugą nogę. Podchodzimy naprzód maty, stajemy na szerokość bioder przy stopach, kolana zgięte, klatka odłożona na uda. Podkładamy lewą dłoń na środek i z wdechem prostujemy prawą nogę, prawa dłoń do góry, odkręcamy kratkę do boku. Z wydechem zmiana, prawa dłoń na środek, lewa podnosi się do góry, skręcamy klatkę, patrzymy za lewą dłonią i wydech, zmiana. I na lewo, przez zgięte kolana. Ok. Zostajemy ze zgiętymi kolanami i odchodzimy stopami na boki maty, wysuwamy palce stóp na zewnątrz i z wydechem zginamy kolana, opuszczamy pośladki na matę. Zostajemy w pozycji malasany, łączymy dłonie z przodu na mostku i staramy się łokciami rozepchnąć kolana na zewnątrz. Doprostowujemy plecy, czubek głowy ciągnie w kierunku sufitu.
Oddychamy głęboko. Odkładamy lewą dłoń na matę, wyciągamy prawą do góry. Odkręcamy klatkę, głęboki oddech. Z wydechem wracamy do centrum. Prawa dłoń na matę, lewa wyciąga się do góry. Delikatnie otwieramy biodra i wracamy do centrum. Odłóż dłonie przed sobą i wyślij prawą nogę do tyłu. Odłóż ją na matę, podejdź lewą stopą do centrum. Podnieś się do góry. Jesteśmy w naszym wykroku. Odłóż dłonie na kolano i postaraj się z wydechem opuścić biodra w kierunku maty. Klatka piersiowa jest uniesiona, wypchnięta do przodu delikatnie. I puszczamy biodra coraz niżej. Z wydechem sięgamy lewą dłonią w kierunku maty i wyginamy się do boku. I powoli przenosimy się na drugą stronę. Prawa dłoń na macie, lewa sięga za głowę. I delikatnie przeciągamy się na boki. Raz na jedną stronę, raz na drugą. Ok. Zatrzymaj się w centrum. Odłóż prawą dłoń pod barkiem. Odłóż palce stopy z tyłu na matę. Podnieś nogę do góry i wyciągnij lewą dłoń w kierunku sufitu. Możesz oczywiście zatrzymać kolano z tyłu na macie w ten sposób, albo możesz jeszcze jeden oddech aktywnie trzymać nogę w górze. Z wydechem odkładamy dłoń na matę i robimy daleki krok do przodu prawą stopą. Stopy są na zewnątrz zwrócone i jesteśmy w naszej malasanie. Bierzemy tutaj dwa głębokie oddechy jeszcze.
Odstawiamy dłonie na matę, wysyłamy lewą nogę do tyłu, kładziemy ją na matę i podchodzimy delikatnie lewą stopą, prawą stopą, <laughs> wybaczcie, jest wcześnie rano, na środek, dłonie na kolano, z wydechem biodra ciągną na matę. Głęboki oddech, schodzimy coraz niżej. Powoli kładziemy prawą dłoń do boku i wyciągamy się. Lewa dłoń sięga za głowę. Na wdechu na drugą stronę. I w rytmie własnego oddechu wyciągamy się. Otwieramy boki tułowia, a biodra cały czas opadają w kierunku maty. Zatrzymujemy się w centrum, odkładamy lewą dłoń pod barkiem, tylnia noga się unosi, odkręcamy się do boku i prawa dłoń aktywnie ciągnie do góry. Pamiętaj o możliwości opuszczenia kolana z tyłu na matę. Oddychamy. I z wydechem wracamy dłonią na matę i stawiamy prawą nogę do tyłu. Pozycja psa z głową na dół. Przeciągamy się. Pięty ciągną na matę. Puszczamy głowę luźno. Głęboki oddech. Podchodzimy sobie małymi kroczkami naprzód maty. Z wdechem prostujemy plecy, odkładamy dłonie na nogi albo zostawiamy na matę, jeżeli możemy wyprostować nogi tutaj. Z wydechem skłon do nóg, przyciągamy się jak najbliżej. I z wdechem kręg po kręgu podnosimy się do góry.
Wydech, dłonie wzdłuż tułowia. Z wdechem podnosimy dłonie do góry i z wydechem na prawą stronę wyciągamy się. Do centrum wdech, wydech na lewo. Góra wdech, wydech do boku. Góra wdech i wydech na bok. Góra i bok. I góra. I na lewą stronę wydech. Wracamy do centrum. Wyciągamy się aktywnie, wypychamy klatkę do przodu. I z wydechem skłon do nóg. Przyciągamy się jak najbliżej. Proste plecy wdech. Z wydechem dłonie na matę. Robimy daleki krok do tyłu. Odkładamy kolana, klatkę na matę. Ok. Rozstawiamy dłonie na szerokość maty lub szerzej, mniej więcej na wysokości klatki piersiowej. I z wdechem rolujemy plecy do góry, głowa na końcu. Z wydechem proste plecy odkładamy na matę. Do góry broda przy mostku, wdech. Z wydechem patrzymy na sufit, proste plecy na matę. Falujemy sobie w górnym odcinku kręgosłupa. Staramy się doprostować ręce, ale trzymamy mocny brzuch, żeby nie uszkodzić tyłu pleców. I jeszcze kilka razy. Delikatna fala. Ostatni raz do góry wdech. Wydech na dół. Przyciągamy dłonie do klatki piersiowej. Podnosimy się na kolana i przyciągamy pośladki do sufitu. Przyciągamy się w pozycji. Przyciągamy pięty na matę. Głęboki oddech. Z wydechem kolana na matę, pośladki na pięty i wyciągamy się w pozycji dziecka. Możemy rozsunąć kolana na boki i przyciągnąć mat- <laughs> przyciągnąć klatkę jeszcze bliżej do maty.
Zamykamy oczy, puszczamy oddech luźno. Czujemy, jak żebra się poruszają o uda, o matę. Zostajemy tu jeszcze na kilka oddechów do końca praktyki. Powoli, kręg po kręgu podnosimy się do góry. Siadamy sobie wygodnie. Odkładamy jedną dłoń na klatkę piersiową, jedną dłoń na brzuch. Bierzemy głęboki wdech i wypuszczamy luźno powietrze, wydech. Namaste. Bardzo dziękuję za wspólny poranek. Życzę Ci miłego dnia i zapraszam po raz kolejny na matę, na kanał. Także do zobaczenia. Dzięki.